Temat tego live'a, czy znasz się na rzeczy. I kilka dni temu wrzuciłem zdjęcie, czy właściwie screenshota ze swojej ściany, gdzie kolega remontuje mieszkanie, które kupił, może pod wynajem, może na flipa, na zasadzie wyremontować i sprzedać, nie wiem, ale ogólnie ruina, wszystkie drzwi, ściany usunięte, wywalone. I to są osoby, które mają odwagę w to, żeby zainwestować w taką inwestycję. I to są ludzie, którzy się na tym znają. Ja na przykład czegoś takiego bym już teraz nie chciał robić. Jeżeli ktoś na przykład myśli, że zarabianie pieniędzy w real estate czy w jakimkolwiek innym biznesie jest łatwe, to przekona się, jak już później zacznie to robić, że we wszystkim jest wymagana wiedza, często specjalistyczna, żeby można było na tym zarobić pieniądze. I tak samo jak na przykład osoby zajmujące się remontami mieszkań, z każdym remontem mają więcej doświadczenia, potrafią to robić więcej, znaczy potrafią to robić lepiej, znają się lepiej na, na po prostu robieniu tego. Tak podobnie w inwestowaniu. Im dłużej to robimy, tym robimy się lepsi w tym, tym mamy lepszy stan umysłu. Dzisiaj Wam pokażę, mam kolejne na przykład trzy, trzy dywidendy. To, że na przykład Wy w jakąś spółkę zainwestujecie i później na tej spółce możecie zarabiać, to to nie jest kwestia jakiegoś amatorskiego podejścia, tylko również musicie się na tym temacie znać. Jeżeli się na tym temacie nie znacie, to to nie będzie żadne inwestowanie, to to będzie po prostu spekulacja, na której może zarobicie, może, na, może nie zarobicie. I teraz tak samo jak ta osoba, która remontuje jakieś mieszkanie pod to, żeby je później sprzedać, musi się na tym znać, bo jeżeli się nie zna, no to może wpaść w tarapaty i zamiast zarobić pieniądze, może pieniądze stracić. Tak samo tutaj. Ale pytanie jest takie, jaką, jakiego typu inwestowanie, bo tutaj takie remonty takich mieszkań to jest oczywiście inwestowanie, ale nie takie typowe inwestowanie, bo tutaj też dochodzi e, nasza praca. Jakiego typu inwestowanie wy lubicie? Bo na przykład to, co ja robię, tutaj mamy z tymi dywidendami na przykład, na tych wszystkich spółkach, które tutaj są, jest również mam fajny zysk kapitałowy, to jest rzeczywiście dochód pasywny. Ja tutaj nic nie muszę robić. Dam wam przykład. Tutaj jest dywidenda I tutaj otworzymy tą dywidendę, otworzymy tą kopertę i ja na przykład nic nie musiałem robić, nie musiałem nigdzie jeździć, e, żadnych remontów robić, nic nie ustalać, po prostu kupiłem akcję tej spółki. Czekajcie, ok, więc na przykład kupiłem akcję tej spółki. Z tej spółki jest na przykład pięć tysięcy pięćset złotych dywidendy i to jest chyba już moja druga spółka z tej, z tej, z tej w tym roku, druga dywidenda z tej spółki. Mamy tutaj kolejną, więc kupując na przykład bank, nic nie musiałem zrobić. Cały czas tą dywidendę płacą i, i pożytek z tego konkretnie jest. Mamy tutaj kolejny, kolejny przykład. Pół jest sto dwadzieścia dziewięć tysięcy batów, czyli to jest jakieś, jakieś czternaście tysięcy, czternaście tysięcy złotych. Czyli czternaście, no to już mamy dwadzieścia tysięcy złotych na tych dywidendach. Tutaj mamy kolejną spółkę. Tutaj zobaczymy, co tutaj, co tutaj jest. I sami widzicie, że to, co wam mówię, to jest prawda, dlatego że mam całą stertę tych, całą stertę tych, tych, tych kopert. Jest trzynaście tysięcy osiemset batów, czyli jakieś tysiąc pięćset złotych, czyli dostałem około dwudziestu, dwadzieścia jeden tysięcy pięćset złotych tych trzech, w tych trzech e, e, dywidendach i nic nie musiałem robić poza tym, że to kupiłem. Więc dochód pasywny, jeżeli czasami do tego mówimy, że aha, musimy tutaj coś robić, reperować, coś zbierać, to to nie jest taki naprawdę dochód pasywny. To jest dochód połączony, gdzie mamy i te elementy pasywne, ale również wymaga to naszej pracy. Natomiast zainwestowanie pieniędzy, tutaj mam na przykład kolegę z klasy, znaczy studenta z klasy, ale również mój dobry przyjaciel teraz, i na przykład kupił sobie spółkę, nie będę mówił jaką spółkę, ale jestem przekonany, że na przykład trzymając akcję tej spółki dostanie również bardzo przyzwoitą dywidendę. I to jest właśnie, i to jest właśnie przyjemność z tego, z tego pasywnego inwestowania, że nie zajmuje to tyle czasu, po prostu mamy więcej czasu na to, żeby sobie pożyć, żeby pocieszyć się życiem, żeby sobie posłuchać muzyki, poczytać, czy cokolwiek innego lubicie robić i wtedy to nie, nie czujecie tego w ten sposób, że to jest po prostu praca. Natomiast jeżeli chcemy inwestować w takie rzeczy, które wymagają po prostu dużego nakładu pracy, no to nazywanie tego dochodem pasywnym jest trudne, no bo jest to po prostu takie inwestowanie, jakbyście normalnie otwierali biznes. Jest to rodzaj po prostu biznesu wtedy.
Także jak, jak ktoś z Was lubi właśnie inwestować i później nic nie robić, no to raczej takie podejście giełdowe będzie miało większy sens. Jeżeli jesteście osobami, które chcą okazywać więcej inicjatywy, no to otwieranie biznesów może mieć sens. Ja osobiście też nie wiem dokładnie, co jeszcze w przyszłości będę robił, bo od czasu do czasu myślę, dobra, pójdę na emeryturę, ale później sobie myślę, no ale jestem dość aktywną osobą, mam dość dużo energii, więc jeżeli pójdę na emeryturę, no to co będę dalej z tym moim czasem robił? Więc od czasu do czasu sobie wymyślam jakieś zajęcia, więc niewykluczone, że jakiś biznes wymyślę, po prostu coś, co, co będzie mi dawało satys- więcej satysfakcji i, i nie zajmowało aż tak dużo czasu. Ale to są właśnie konkrety, bo najlepiej się tego biznesu uczyć ogólnie inwestowania na konkretach, dlatego że ludzi, którzy zajmują się teorią, jest, jest bardzo dużo. Ale pytanie, czy ta teoria ma później przełożenie na praktykę. Natomiast jeżeli uczycie się od, od praktyków, tutaj mamy innego kolegę, który jest strażakiem, Arek, i ja na przykład też teoretycznie wiem, jak zgasić pożar. Wiem, ale jak sobie tak zadam pytanie, czy kiedyś gasiłem jakiś pożar? W życiu żadnego pożaru nie gasiłem. Widziałem na filmach, widziałem w telewizji, ale sam w życiu pożaru nie gasiłem. Nie miałem sytuacji, że wiecie, leje się woda, czy ja z jakimś toporem e, muszę ludzi ratować. Nie miałem czegoś takiego, więc, więc gdybym na przykład miał się dowiadywać na jakiś temat od e, kogoś, no to wolałbym się dowiadywać od kogoś, kto to w praktyce robi. I to jest bardzo ważne w, prze-, w przełożeniu na nasz biznes inwestorsko-traderski, aby ru-, uczyć się tego biznesu właśnie od ludzi, którzy to robią i którzy mają w tym dobre wyniki. Także to jest, to są takie moje myśli na dzisiaj. Jeżeli się ze mną zgadzacie, super. Jeżeli nie, to też to akceptuję. Życzę Wam miłego dnia i na razie. Cześć.